Siema, dzisiaj coś nietypowego na ten straszny, zimny sezon, mianowicie analiza strasznie zimnej dwulogii odcinków pewnej kreskówki, przez którą moja generacja i kilka urodzonych w podobnym czasie miała traumę. O czym mówię? O Muminkach. Muminki to kreskówka japońska bazowana na powieściach Tove Jansson, która stała się bardzo popularna i też bardzo niesławna w Polsce i wielu innych krajach Europy z powodu pewnej postaci. O kim mówię? Oczywiście o Buce.
Oczywiście.
Buka to jedna z tych postaci, które są kultowe w niestety niezbyt dobrym tego słowa znaczeniu z powodu, że tak powiem, paniki, jaką spowodowała w Polsce wśród dzieci około lat dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych. Odcinki z nią były straszne i warto wspomnieć, że emitowano je w nocy w paśmie wieczorynka, a jako wisienka na ciacho polskie odcinki były podobnie jak w wielu innych krajach Europy emitowane z inną paletą kolorów, przez którą w odcinku było jeszcze ciemniej, ale to tylko takie pierdołki techniczne, wy chcecie mięso. Buka stała się dla nas tym, czym dla epoki P R L u były na przykład wilki z pana Kleksa albo diabeł Piszczałka. Coś mocnego i strasznego wsadzonego do pozornie wesołej, cukierkowej bajki dla dzieci. Dzisiaj podejmę analizie, dlaczego te dwa odcinki spowodowały, że obwaliliśmy w majtki cały gang balasów. Odcinki, jakie podejmę analizie, to Topik i Topcia i Tajemnicza Walizka. Coś, co ja lubię nazywać duologią Buki. Sama Buka to postać, która pierwszy raz pojawiła się w książce Opowiadania Muminków, gdzie nawet mówi i Muminy się z nią sądzą. I ta japońska wersja to nie jest jej pierwsze pojawienie się w dziedzinie adaptacji, bo sama Buka pojawiła się w większości adaptacji Muminków, ale do tej pory żadna szczerze nie była taka straszna, no może poza polską, która brzmiała bardzo dziwnie i przypominała jakiś dziwny czarny cień i miała świecące oczy, bo szczerze inne Buki do tej pory wyglądały tak i tak i tak i kurwa najlepsza tak!
Дорого.
Ja sam jako dzieciak oglądałem polskie Muminki na tej dziwacznej płytce, gdzie to w ostatnim odcinku była Buka i będę szczery, polskiej Buki się nie bałem. Kompletnie szczerze uważałem, że jest super. Może to dlatego, że nie mogę brać kukiełkowej animacji na poważnie, ale polska Buka nigdy nie wydawała mi się straszna, raczej taka fajna. I przez to, że Buka polska podobała mi się tak bardzo, to wręcz czekałem, aż się pojawi w wersji animowanej, która bardzo mi się spodobała do tej pory i do tej pory spongo... i to spotęgowało moją Nieciekawą reakcję na animowaną bukę, bo oczekiwałem czegoś strasznie fajnego, a nie kurwa strasznego, jak to co otrzymałem.
Pyszny kotlecik.
Zaczniemy odcinka Topik i Topcia, aka twój pierwszy horror, jak jesteś sześcioletnim mną. Odcinek zaczyna się niewinnie. Mała mi, postać, której nienawidzę, wkurwia listonosza, do doliny wraca Mimbla jej siostra, czy jakoś tak. To skomplikowane. I do domu bez pytania chcą się wpieprzyć te dwa małe gogusie, które boją się policji.
Trzeba po prostu podejść do drzwi i zapukać.
A jeżeli ktoś wyjdzie i ksyknie?
Ta, też bym uważał. Muminki będąc miłymi, albo po prostu mormonami, wpuszczają Topika i Topcie do środka, gdzie dowiadujemy się, że rodzinka ma uprzedzenia do mieszkańców z południa.
Nasz dom zawsze przyciągał dziwaków, ale tych dwoje to naprawdę najdziwniejsi goście, jakich pamiętam.
No wiesz, są z północy.
No jasne, nazywać się Topik i Topcia.
Tutaj je znajdzie każdy z nas, rasizmu się przenieście świat, bo to muminki, wasze muminki... Yy, sorbet.
Sorbet.
W nocy Topcia budzi się i mówi, że ktoś zjawi się jeszcze dzisiaj i wyjawia kto taki.
Skąd miałaby wiedzieć, że jesteśmy właśnie tutaj?
Nie umiem tego wyjaśnić, Topiku, ale przekonasz się, że zjawi się tu jeszcze dzisiaj.
Hmm. Słyszycie, jaki wiatr się nagle zerwał?
I, i zrobiło się tak jakoś zimno.
No.
Witam.
Zauważcie, że przez ten cały odcinek do tej pory są przestraszeni tego kogoś i w końcu dowiadujemy się, kto to jest.
O, ona nadchodzi!
Czuję, że jest już blisko.
Zaraz, zaraz, kto taki?
Tadeusz Jemielity.
Wystarczy jeden dziki gryz.
Buka!
Buka?
Tak, ona jest bardzo zła!
Od razu po tym jak mówią o Buce, słyszymy, że nawet Włóczykij, jebany Włóczykij, najbardziej inteligentna postać w Dolinie Muminków, boi się tej postaci i do tej pory nie był nigdy w serii wystraszony, a tutaj z pewnym niepokojem gada o tej Buce i o tym, że słyszał, że jest okropnym potworem. Tutaj zaczyna się mięsiwo, albowiem odcinek powoli, a skutecznie buduje suspens do tego momentu, kiedy Buka się pojawia, pokazując nam między innymi powoli znaki tego, że nadchodzi. Najpierw kwiaty więdną, potem coś się odkurwia z niebem, a potem światło mryga. Ryjek non stop deniujący Bukę mówi wreszcie: ej, walcie się, a papuś swin. Mówi: to wynocha za bramę, nie ma ciebie, a Ryjek wyłazi i budują tego faktyczne napięcie. Najpierw nie ma nic, jest cicho, cicho i nagle coś, co mogę określić jako pierwszy jumpscare przedszkolaka.
Tylko spokojnie, spokojnie, bez histerii.
Tada, oto i nasza Buka. Wygląd Buki jest straszny z podobnego powodu jak na przykład zakapturzone istoty popularne w jakichś strasznych opowieściach, albo Nazgule z Śródziemia, albo Dementorzy z Harry'ego Pottera. Jest czarna, kolor, który my ludzie kojarzymy z ciemnością, której większość się ludzi boi. Posiada uśmiech, który jest nienaturalny i nie posiada w sobie kompletnie ciepła, jej oczy nie mrugają, to podświadomie mówi nam: ej, coś jest nie tego, zwiewaj. Ryjek oczywiście widząc to spiernicza do domu z wrzaskiem i muminy wychodzą za nim, a tam kolejny jebany jumpscare.
Poszła sobie. Widzicie teraz, jaki jestem odważny? <laughs> Sam przepędziłem tego waszego potwora.
Uwaga, jest tam!
W polskiej wersji Buka brzmi kurwa strasznie. Tak, te wycie to nasza robota, a konkretnie pana Andrzeja Bogusza, który dubbinguje Bukę. Tak, te dźwięki robił człowiek i słysząc to...
Nikt cię tu nie zapraszał, Buko. Bylibyśmy bardzo szczęśliwi, gdybyś sobie poszła. Buko, denerwujesz naszych gości.
I niszczysz moje róże.
Zostaw kwiatki mamusi w spokoju.
Naprawdę radzę ci odejść.
Naprawdę oklaski na stojąco, a wręcz latająco. Pan Andrzej Bogusz odwalił z tym dźwiękiem kawał dobrej roboty. Buka oczywiście idzie sobie, ale nie od razu i my jak pierwszy raz to oglądaliśmy, nie wiedzieliśmy, czy ona kurde nie podlezie i go tymi łapami nie zadusi, ani nie zamrozi, ale idzie sobie wreszcie, po czym Muminek jak idiota wywala się na lodzie. Tak, jasne, biegaj za potworem, który może cię zamrozić, brawo, jeszcze potem gada.
To głos Buki.
Dobrze słyszycie, Buka, ten dziwny, mroczny intruz w do tej pory miłej, pastelowej, cukierkowej bajce, mówił postaciom i nam małym widzom, że wróci. To była groźba, ludzie, a jakby jeszcze tego było mało, pod koniec odcinka dostajemy od naszego miłego narratora tym.
Tej nocy Buka już się nie zjawiła. Ale dlaczego w ogóle przyszła do domu Muminków? Może któregoś dnia, gdy wszyscy będą smacznie spali, Buka naprawdę wróci? I wtedy się tego dowiemy.
Dzieciaki, koniec wieczorynki, idźcie spać, ale uważajcie, bo może Buka naprawdę wróci, gdy wszyscy będą spać. Ten odcinek to główny powód tej bukopaniki przez wypadkową wszystkiego. Od jumpscarów, przez czas emisji, przez ten tekst na końcu kończąc, na samej buce. Porównajmy ten odcinek sobie do kebaba. Buka to jest jedynie samo mięso. Jest okej, ale to nie jest całość. Dodatkami jest autentyczne przerażenie, jakie odczuwają do niej postacie i ich reakcje oraz poczucie to, że Buka jest faktycznym zagrożeniem. Ostrym sosem jest muzyka, dźwięki, mrok, a lawasz czy tam buła to jest ta mroczna i zimna otoczka, jaką do siebie ta postać ma w tym miłym, pastelowym świecie. A jako napój masz jeszcze kole z tego, że to było puszczane dzieciom w nocy. Przynajmniej w moim regionie, kiedy pierwszy raz widziałem ten odcinek, Zachodziło już słońce, kiedy zaczynał się odcinek, więc miałem dodatkową imersję, bo odcinek zaczyna się w dzień, a wtedy było jeszcze u mnie słońce, a zakończa się w nocy, kiedy u mnie już wtedy było ciemno. Tak, miałem bukę cztery D, V R Experience. Byliśmy po tym odcinku osrani, owaleni i przestraszeni, a następny odcinek tylko to wszystko utwierdził, bo przypominam, wiedzieliśmy, że Buka wróci. Sam narrator nam to powiedział. Przejdźmy więc do tajemniczej walizki. Pierwsze co widzimy w tym odcinku to dom Muminków pogrążony we mgle i je-, jebaną, jebaną, jebaną bukę bez oczu. Co oni kurwa sobie myśleli? Tak, Buka łapie Muminka i to jednak był sen, ale skłamałbym, jakbym powiedział, że jako dzieciak po zobaczeniu tego nie odleciałem przez ścianę w tył, jakbym chciał po prostu przez tą ścianę spierdolić z pokoju. Ten dywan na ścianie to pamięta.
Раз, а ну-ка два, а ну-ка три. Мою энергию лови, а ну-ка раз, а ну-ка два, а ну-ка три. Наружу сердце изнутри.
Ten odcinek posiada w sobie znacznie mniej buki niż ostatni, bo przez połowę, trzy czwarte gadają o tym, co jest w walizce topików. Ale ci nie chcą o tym mówić, bo za bardzo się boją i nie ufają Muminom, ale my tego w ogóle nie rozumieliśmy, nie słuchaliśmy, co mówią. My przez cały odcinek czekaliśmy na koniec odcinka, bo przypominam.
Może któregoś dnia, gdy wszyscy będą smacznie spali, Buka naprawdę wróci?
I w końcu się zaczyna.
Zjedz choć łyżeczkę.
O tak, teraz widzimy, jak wszystko zamarza i się rozpierdala, a potem wychodzą i Buka tym razem jest mniej straszna do pewnego stopnia. Po pierwsze, jest pokazana jaśniej, przez co straciła nieco tego niepokojącego wyglądu i jest inaczej kadrowana, przez co wydaje się mniejsza. I przede wszystkim nie mamy żadnych jumpscarów, a sam klimat jest też nieco słabszy niż za pierwszym razem.
Proponujemy ci ugodę. Może zdecydujesz się sprzedać im tę rzecz albo podarować.
Nie chcę!
No dobrze, sama coś sobie wybierz.
Mam smak na spaghetti plus przystaweczki.
Muminki wymieniają się z Buką dziwną muszlą, którą Muminek dostaje podczas odcinka, a ona odchodzi sobie we mgłę i pod koniec mamy uber zabawny tekścik.
Ciekawe, co powie Migotka. Pamiętasz? Obiecałeś jej codziennie całować muszelkę.
Tak oto kończy się w Muminkach saga Buki, jak ja to lubię mówić. Niestety Buka nie pojawiła się później zbyt często, bo pojawiła się tylko w czterech odcinkach, ale to, co Buka zrobiła, pozostało do, doszło do tego, że parę odcinków później jako dzieciak miałem ciekawe przeżycie. Otóż w jednym odcinku, w którym Buki nie ma, na początku był taki tekst.
Co się stało? Panna Migotka pędzi, jakby ją goniła Buka.
Buka nie pojawia się w tym odcinku, ale ten tekst to było wystarczająco, żebym miał ciekawą reakcję, a oto jest tego rekreacja, a przynajmniej tego, jak ja to pamiętam.
Panna Migotka pędzi, jakby ją goniła buka.
Tak, autentycznie tak zareagowałem na samo wspomnienie Buki, przez to, jak świetnie zrobione były te dwa odcinki, w których się pojawiła. Pewnie się zastanawiacie, jaki był cel tego filmu, nie? Po co zrobiłem taki dziwnie specyficzny film? Bo chciałem wam pokazać część mojego dzieciństwa, która cóż wiele i dla wielu innych ludzi też dużo znaczy. I przy okazji chciałbym zadać tutaj pewne pytanie, mianowicie, czy dzieci powinny się bać? Czy to dobry pomysł dawać w ogóle takie postacie jak Buka do bajek dla dzieci? Czy to dobrze, żeby dzieci się bały? To jest pytanie, które jest dość interesujące. I moim zdaniem odpowiedź na nie nie może być do końca jednoznaczna. Dlaczego? Ponieważ z jednej strony sam pamiętam, jak waliłem w gacie, jak widziałem Bukę, ale z drugiej strony przypominam sobie, że, że to do pewnego stopnia było troszkę fajne i nie mówię tutaj, że to był jakiś masochizm, tylko w pewnym momencie zacząłem Bukę nawet lubić. Zacząłem Bukę bardzo lubić do tego stopnia, że zacząłem robić o niej komiksy, robić sobie figurki z plasteliny Buki, gonić nimi muminkami. Po prostu ta postać mnie zaintrygowała. Była czymś strasznym, ale była czymś innym. Była czymś innym w tym dziwnym świecie muminków i dlatego spowodowała moje zainteresowanie i sądząc po tych wszystkich fanartach, jakie dostaję od ludzi do tej pory, jestem w stanie stwierdzić, że Buka dalej jest lubiana przez ludzi, dalej ludzi wielu ją pamięta i to jest naprawdę fajne, że tą kreskówkę, którą pewnie wielu po prostu nawet nie kojarzy, zwłaszcza w Ameryce Północnej, kojarzą głównie przez Bukę. Dlaczego? Ponieważ ta postać zapadła nam w pamięć. Zapadła nam w pamięć tym, że nas przestraszyła. Więc póki coś straszy, ale ma jakiś cel, to uważam, że dzieciom przydałyby się takie buki. Zwłaszcza teraz, kiedy nie wolno nawet w bajce pokazać karabinu, bo już się ktoś urazi. O, o nie, zapomniałem, nie wolno krytykować nowych kreskówek. Yy, przerwa.
Dzwońcie do straży! Dzwońcie do straży!
E, jesz ile chcesz w stylu Vegas razy dwadzieścia.
Ciuchcia.
Dobra, wracając. Czy powinniśmy straszyć dzieci takimi rzeczami jak buka w kreskówkach? Czy powinniśmy w ogóle mieć takie straszne momenty w kreskówkach? Oczywiście, że jasne. Jasne, póki serwują jakimś celem, póki mają w sobie jakieś powołanie, jakiś cel, które są interesujące, a nie są tylko czymś, po czym dziecko wali w gacie, czymś, co w ogóle dziecka nie rozwija, to, to są okej. Ja osobiście uważam, że bez Buki to Muminki nie byłyby kompletne. Nie byłyby kompletne, ponieważ Buka jest ich częścią, jest częścią tego dziwacznego świata, dziwacznego klimatu i za każdym razem, kiedy oglądałem Muminki, to złapywałem się na takim myśleniu.
A co może w tym momencie robić Buka? Gdzie jest w tym momencie Buka? Gdzie chodzi Buka? I to pobudzało bardzo moją kreatywność, muszę przyznać. Pamiętam, niestety ta książka już przepadła, napisałem kiedyś książkę o Buce, w której, uwaga, uwaga, napada na jebany parowiec z pierwszej mafii i zabija Dona Salieriego. Jaka jest konkluzja tego filmu? Cóż, Japończycy wiedzieli, jak dobrze zrobić horror dla dzieci. I był to horror dla dzieci, który my, jak i inne generacje przede mną, na pewno długo zapamiętają. Do zobaczenia, mam nadzieję, że wam się podobał film. Jeżeli wam się podoba, to możecie zawsze pierdolnąć w kościalusze z tego przycisku. Kurczę, muszę jakoś zakończyć ten film, jak ci popularni youtuberzy młodzieżowi, żeby mieć więcej polubień. Zobaczmy.
Byczki, pamiętajcie, żeby zasubskrybować Byczka Bykowskiego. Byczki, strzelcie byczkę w górę, strzelcie byczku subskrypcję i bycz komentarz. Byczki kochane ziomeczki. I do zobaczenia w następnym byczka odcinku, byczki kochane. Byki, kochane, do zobaczenia w kolejnym odcinku, ziomeczki. Do zobaczenia.